Sierpień osiemdziesiąt jest tym doświadczeniem, do którego powinniśmy się odwoływać i pielęgnować je. To doświadczenie jest korzeniem postaw obywatelskich, które w Gdyni zaowocowały niezwykłą ilością organizacji pozarządowych, działań samorządowych, akcji na rzecz mieszkańców, wzajemnej pomocy. Ludzie, którzy tworzyli wtedy ten ruch, godni są upamiętnienia.
Mamy okazję zaprezentować książkę Ludzie Sierpnia w Gdyni. Myślę, że taką naszą szczególną powinnością w Gdyni jest to, by te karty historii dotyczące tych wydarzeń, dotyczących naszego miasta w sposób bardzo pieczołowity zbudować.
Ta książka, ten materiał, oczywiście nie jest to całość, to tak, jest to pewien wybór materiałów pokazujący wielość inicjatyw i różnorodność tych inicjatyw, jak i chcemy pokazać, jak wiele było tych zakładów strajkujących. Na liście znajduje się około stu zakładów, to co na oryginalnej liście z M K Z-ów, zarejestrowanych zakładów. Mamy kilkadziesiąt list, pełnych list, postulatów zakła-, różnych zakładów gdyńskich z tamtego okresu.
W Gdyni starałam się przedstawić takie kalendarium dzień po dniu w oparciu o dokumenty, ale z akcentem na wydarzenia. Tutaj chcieliśmy przede wszystkim przedstawić jak najwięcej nazwisk ludzi, zaakcentować ich udział przede wszystkim.
Już odnieśliśmy pewien sukces, bo tu dzisiaj na sali zgłosiła się do nas jedna osoba, która zadeklarowała kompletne listy z poczty strajkowej właśnie. Czyli jest to jakby taki pierwszy krok, który świadczy o tym, że wykonaliśmy, że w dobrym kierunku poszliśmy.
Ja już muszę mówić teraz i o wojnie, i o tym, co się działo. I ta książka będzie tak wielką pomocą naoczną, bo e, swoje przeżycia człowiek e, inaczej e, przedstawia.
Jestem jednym człowiekiem, który też w tym brał udział od początku i życzę sukcesów, dalszych książek i pokazywania tej nowej historii tym młodszym pokoleniom, bo jak tutaj starszy pan powiedział, oni nic nie wiedzą, praktycznie nic, bo szkoła nie uczy tej historii, a jak ma uczyć, skoro jest zlikwidowana.